Joanna Mucha, minister sportu i turystyki i Marcin Herra, prezes P L dwa tysiące dwanaście. Pani minister, bardzo proszę.
Dzień dobry, witam serdecznie. Ostatni dzień meczowy w Polsce, ale Euro wciąż trwa. Proszę Państwa, ostatni dzień na to, żeby pokazać nasze emocje, żeby pokazać naszą gościnność, nasze zaangażowanie w ten turniej. Dzisiaj, dzisiaj dowiemy się, kto dołączy do Hiszpanów. Grają oczywiście drużyny niemiecka i włoska. Wczoraj fantastyczny, emocjonujący mecz Hiszpania-Portugalia w Doniecku. Ten mecz, jak Państwo, gdyby ktoś jeszcze jakimś cudem nie wiedział, uzyskał swoje, swoje rozstrzygnięcie dopiero w rzutach karnych. Na pewno dzisiaj podobne, podobne emocje, bo obie drużyny chcą zawalczyć o wejście do, do finału i, i na pewno będzie to dobry, naprawdę dobry, dobry mecz. Jeśli chodzi o naszą operację, to spodziewamy się przyjazdu, przylotów Włochów, kilka tysięcy osób, które przylecą do nas, około trzy tysiące biletów sprzedanych na Stadion Narodowy, jeśli chodzi o, o reprezentację Włoch, kibiców Włoch. Jeśli chodzi o reprezentację Niemiec, spodziewamy się około dwudziestu tysięcy kibiców niemieckich. Większość z nich przyjedzie autostradą A dwa. Mamy też trzy pociągi specjalne, które, które też również będą docierały na ten mecz. Jeszcze kibice zdążą na ten mecz. Więc jeśli chodzi o komunikację, to nie spodziewamy się jakichś trudności, nie spodziewamy się tego, żeby mogły być jakiekolwiek problemy. Szczegóły, szczegóły pan prezes. Ja jeszcze raz przypominam, ostatni mecz, ostatni, ostatni w Polsce. Strefy kibica nadal żyją. Wczoraj duża frekwencja również w strefach kibica. Więc ten ostatni dzień polskiego Euro świętujmy, bo naprawdę mamy co świętować. Panie prezesie.
Dzień dobry Państwu. Rzeczywiście jest tak, że dzisiaj, dzisiaj ostatni mecz w Polsce. Do końca turnieju cały czas pełna mobilizacja. Euro kończy się pierwszego lipca o dwudziestej czwartej. Mecz o dwudziestej czterdzieści pięć, otwarcie bram siedemnasta czterdzieści pięć. Tak jak zostało powiedziane, kibiców z Niemiec spodziewamy się na stadionie około dwunastu do, do, do piętnastu tysięcy. Cały czas jeszcze tutaj są ostateczne potwierdzenia. Kilka tysięcy, trzy, trzy i pół tysiąca kibiców z Włoch. Pozostałe to osoby zaproszone, ale także bardzo duża grupa oczywiście kibiców Polski, kilkanaście tysięcy kibiców z Polski. Ciekawostka też mamy na przykład czterysta ponad osób za, ze Stanów Zjednoczonych, co pokazuje, że cały czas ten turniej ma wymiar <clears throat> ponadeuropejski. Jeśli chodzi o operację, operacja dzisiaj bardzo poważna na lotnisku imienia Fryderyka Chopina.
Mamy podczas tych trzech dni, bo to dzień przedmeczowy, dzień meczowy, dzień pomeczowy, taką, taką sytuację, że bardzo, bardzo sprawdza się rozwiązanie, które zostało wprowadzone w zeszłym roku, czyli koordynacja ruchu lotniczego, zarządzanie slotami, bo w tych, w tym dniu czy w tych dniach mamy już takie momenty, kiedy nie ma możliwości przyjęcia dodatkowych samolotów, bo każdy slot jest w stu procentach zapełniony. Dzisiaj dodatkowo dwadzieścia czarterów, osiemdziesiąt pięć operacji związanych z małymi samolotami biznesowymi. To jest w ogóle dzisiejsze główne wyzwanie związane z lotniskiem. Nie, nie tyle liczba pasażerów, co liczba statków powietrznych, przyjęcie tych statków powietrznych, operacje przylotów, odlotów, ale także zarządzanie miejscami parkingowymi dla, dla samolotów na, na płaszczyznach. Natomiast lotnisko jest przygotowane w stu procentach, żeby ten ruch obsłużyć. Drugi bardzo ważny element to dojazdy do, do, do Warszawy, zarówno dla kibiców polskich, jak i kibiców międzynarodowych. Zostało, zostało podkreślone, pani ministra wspomniała A dwa. Na A dwa będzie wzorem już poprzednich meczów w Strykowie na taki specjalny punkt informacyjny dla kibiców, którzy będą dojeżdżali do, do Warszawy, informują w, w językach, w języku niemieckim, także w języku angielskim, tak żeby wszyscy kibice wiedzieli, gdzie są zorganizowane parkingi park and ride i jak wygląda komunikacja następnie w mieście, żeby komfortowo i zgodnie z dobrą jakością, którą do tej pory oferujemy, wszyscy mogli dotrzeć na, na stadion. Jeśli chodzi o transport kolejowy, to oczywiście to dodatkowe pociągi, zarówno krajowe, jak i, jak i międzynarodowe. A jeśli chodzi o Warszawę, to będzie zastosowany dotychczasowy model, który się sprawdził, czyli transport po meczu kibiców z przystanku Stadion. On będzie specjalnie zarządzany, będą tam również informacje w języku niemieckim, będą, będzie również pomoc wolontariuszy między godziną dwudziestą drugą pięćdziesiąt a godziną dwudziestą czwartą z jakimiś przesunięciami w zależności od tego, czy będzie dogrywka i karne, jak wczoraj. Będzie także zorganizowany ruch w kierunku zachodnim, czyli Żyrardów, Łowicz, Skierniewice. Te pociągi będą jechały z pominięciem Warszawy Śródmieście i będą odjeżdżały z Warszawy Centralnej. Na przystanku, tak jak powiedziałem, na przystanku Warszawa Stadion będą oczywiście komunikaty w języku włoskim, w języku niemieckim, poza standardowymi komunikatami, które są realizowane na tym, w tym miejscu. Innych, w innych miastach dzisiaj również omówiliśmy sytuację i przygotowanie do stref kibi-, do, do, do meczu półfinałowego. Wszędzie strefy kibica otwarte we Wrocławiu, w Poznaniu, w Gdańsku, w Krakowie. Wczoraj Było ponad osiemdziesiąt jeden tysięcy osób w strefach kibica. Łącznie na ten moment do teraz w strefach kibica bawiło się, uczestniczyło ponad dwa miliony siedemset pięćdziesiąt tysięcy osób. No i ostatnia ważna rzecz, oprócz organizacji transportu, to jeszcze bezpieczeństwo i serwis. Dzisiaj sześć tysięcy osób zaangażowanych w obszar bezpieczeństwa, ale także kilkuset wolontariuszy, także ambasady kibiców, ambasada kibiców niemiecka, ambasada kibiców włoska, czyli te elementy, które decydują o jakości i, i przebiegu meczu. Wszyscy już myślę, że mają, to jest, to jest już, już długa operacja, więc pełna, pełna mobilizacja. Tu pewnie wspólne słowa podziękowania dla wszystkich osób, które bardzo, bardzo intensywnie pracują przez te wszystkie dni turniejowe, także gotowe i przygotowane zabezpieczenie medyczne, czyli te wszystkie elementy, które, które składają się na dobrą, na dobrą organizację. No i po dzisiejszym półfinale już będziemy wszystko wiedzieli i będziemy się przygotowywali do finału w Polsce i na Ukrainie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o pytania.
Chciałam zapytać o stadiony. Czy już po zakończeniu Euro stadiony będą w stanie na siebie zarobić, aby się utrzymać? Czy, czy warto było budować cztery stadiony w miastach gospodarzach?
Jeśli chodzi o ocenę, to jeszcze, ja jeszcze z tą oceną poczekam. Zakończymy turniej, będziemy podsumowywać zresztą na różnych płaszczyznach, więc to podsumowanie na pewno nastąpi, ale jeszcze, jeszcze poczekajmy, jeszcze ten ostatni mecz przed nami. Ja mam w ogóle takie wrażenie, że powstało takie, takie wrażenie, że, że, że turniej się już skończył, a on nadal, nadal trwa i ta nasza operacja turniejowa jeszcze do niedzieli późnym wieczorem będzie trwała, więc na podsumowania przyjdzie czas wtedy. Jeśli chodzi o stadiony, to ja chciałabym się wypowiadać tylko na temat Stadionu Narodowego. Przedstawimy Państwu niedługo po, po zakończeniu turnieju no, nasz pomysł związany z zarządzaniem Stadionem Narodowym. Natomiast ja chciałam powiedzieć, że musimy pamiętać o tym, że ten stadion jeszcze wymaga wykończenia, jeszcze wymaga dodatkowych prac, więc na pewno pierwsze dwa lata to są lata, kiedy no nie będziemy mieli możliwości jakby wyciągania zysków z tego, z tego stadionu, a nawet później osiągnięcie takiego, takiego plusa w całym tym zarządzaniu stadionem będzie naprawdę bardzo, bardzo trudne. To nie jest tak, że to jest oczywiste. Ten stadion ma bardzo duże koszty i związane z podatkiem, i związane z ubezpieczeniem, i związane z ochroną. To są wysokie koszty stałe, więc osiągnięcie, osiągnięcie dobrej kondycji finansowej naprawdę będzie wymagało bardzo dobrego zarządzania. No ale tak jak mówię, są na to pomysły i, i ja mam nadzieję, że w ciągu kilku lat dojdziemy do takiej sytuacji, w której stadion będzie się utrzymywał sam.
Proszę bardzo, Polskie Radio i potem T V P Info.
Dzień dobry. Mam pytanie do pani minister. Chodzi oczywiście o bilety, <laughs> które pojawiły się na aukcjach. Ja chciałem zapytać, co wykazało wasze wewnętrzne śledztwo, czy też dochodzenie prowadzone w ministerstwie, kto wystawił te bilety na aukcję i czy ja słyszałem, że miała zapaść decyzja co do ewentualnego skierowania do, doniesienia do prokuratury. Czy już państwo podjęli taką decyzję?
Pan redaktor do, lepiej wie prawdopodobnie niż ja, że, że to śledztwo oczywiście, to nasze wewnętrzne dochodzenie oczywiście spowodowało znalezienie e, sprawcy. E, I, i, I wie pan, że jest to osoba, którą znaleźliśmy w Ministerstwie Zdrowia, niestety. Natomiast nie chciałabym mówić o personaliach, bo tutaj też chciałabym, żeby pan minister Arłukowicz ewentualnie na ten temat się wypowiedział, czy, czy, czy ministerstwo. Jeśli chodzi o to, czy, czy ta sprawa zostanie zgłoszona do prokuratury, to my sprawdzamy to w tej chwili w Departamencie Prawnym. Musimy dokładnie sprawdzić regulamin tej sprzedaży i czy ten regulamin jakby powoduje, że, że, że ta sprawa powinna się pojawić w prokuraturze. Natomiast oczywiście jest to sytuacja niedopuszczalna, bo, bo te, te, te bilety były przeznaczone dla osób z sektora publicznego, bądź dla osoby, której, której osoba z sektora publicznego przekazałaby taki bilet, ale na pewno nie były, nie, nie były przeznaczone na sprzedaż, więc sytuacja jest absolutnie niedopuszczalna. Na całe szczęście na tych naprawdę bardzo wiele biletów zdarzyła się tylko jedna osoba, która w ten sposób z tymi biletami się obeszła. No szkoda, szkoda, że ta jedna osoba jednak w taki sposób się zachowała.
To jeszcze mam jedno pytanie, jeśli pani pozwoli, pani minister, dotyczące Stadionu Narodowego. Chodzi o to, że dzisiaj właśnie przed chwilą Sejm podjął uchwałę, żeby on nosił imię Kazimierza Górskiego. Chciałem zapytać o pani opinię w tej sprawie. I druga rzecz, czy to oznacza, że nie będzie można na przykład sprzedać nazwy do stadionu, bo był taki projekt przecież, żeby sprzedać go sponsorowi tytularnemu. Czy to się jakby nie wyklucza?
Po pierwsze chciałabym powiedzieć, że ja bardzo popieram tę inicjatywę i z fundacją rozmawiałam już w lutym tego roku, więc te rozmowy dość długo trwają i, i, i cały czas jakby jesteśmy, jesteśmy ze sobą w kontakcie. Z mojej strony ja jestem przekonana, że, że to jest dobra inicjatywa. Jestem przekonana również, że sponsor tytularny spo, skorzysta po prostu na, na skojarzeniu z najlepszym trenerem polskim od nie wiem jak długiego czasu. Więc nie, nie spodziewam się, żeby dla sponsora tytularnego mogłoby to stanowić jakikolwiek problem, ale procedura z naszej strony jest taka, że najpierw będziemy chcieli podpisać umowę czy, czy, czy uzgodnić treść umowy ze sponsorem tytularnym i w następnym kroku jakby już tę procedurę związaną z nadaniem nazwy, mając już sponsora tytularnego, przeprowadzić.
Dzień dobry, Piotr Tokarski, T V P Info. Pytanie chyba do pani minister. Pojawiła się taka informacja, że ze względu na półfinał nasze służby zostały postawione w stan podwyższonej gotowości. Czy to właśnie ze względu na to, że półfinał jest rozgrywany w Warszawie, czy jest to normalna sytuacja w przypadku każdego meczu było dokładnie tak samo? A jeżeli podwyższony stan gotowości, to czy mieszkańcy Warszawy muszą się liczyć na przykład z jakimiś dodatkowymi utrudnieniami i problemami? Dziękuję.
Ten podwyższony stan gotowości jest tylko i wyłącznie kwestią prewencji i, i naprawdę wszyscy to podkreślamy. Jeśli chodzi o szczegóły, to bardzo proszę o pytania do pana ministra Cichockiego. Natomiast poza tym, że prawdopodobnie będą, będzie większe zabezpieczenie ze strony policji, to żadnych innych utrudnień się nie spodziewamy i nie sądzę, żeby jakiekolwiek inne utrudnienia w związku z tym miały miejsce.
Proszę bardzo, kolejne pytanie.
Uh, Jan Lewenhagen from the... I think I use it. Okay, Jan Lewenhagen from the Swedish paper Dagens Nyheter. Uh, Missus Mucha, although you say it's uh, too early for final evalu evaluation, are you satisfied so far? And um, what do you think the tournament will um, mean for Poland in the future?
Tak jak mówiłam wcześniej, my, my w Polsce e, zwykle mówimy o tym, że nie należy chwalić dnia przed zachodem słońca. Czy nie należy, nie należy e, mówić już o sukcesie jeszcze wtedy, kiedy nie zakończyliśmy naszej operacji. Dlatego z taką ostrożnością cały czas podchodzę do tych ocen. Ale myślę, że najważniejsze i, i de facto jakby tworzące klimat tej oceny to są oceny naszych kibiców, kibiców, którzy, którzy przyjechali do Polski, oceny mediów zagranicznych i wszystkie te oceny są jak dotąd naprawdę bardzo pozytywne. Gdyby udało się ten nasz turniej doprowadzić do końca na takim poziomie, na którym, na którym do tej pory przebiegał, to na pewno będzie to sukces.
Marcin Herra jeszcze.
Dokładnie, dokładnie jest tak, że finał pierwszego lipca. Myślę, że tylko wzmacniająco można powiedzieć, że stawialiśmy sobie cztery takie strategiczne cele związane z procesem przygotowań i przeprowadzeniem turnieju. To było przyspieszenie i modernizacja w zakresie infrastruktury i to na pewno jest element, który się wydarzył i niezależnie od zakończenia turnieju wszystkie te projekty infrastrukturalne będą służyły Polakom i podnoszą jakość życia. Drugi element to szansa która na razie jest wykorzystywana, czyli pokazanie Polski, budowanie pozytywnego wizerunku Polski, Polski dynamicznej, zmieniającej się Polski, fajnych, energicznych mieszkańców, Polaków i dotychczasowe wszystkie informacje, które płyną z całego świata, są, są pozytywne. Trzeci element to był element związany z wewnętrznym aspektem, czyli kapitałem społecznym, żeby, żebyśmy my jako Polacy powiedzieli, tak potrafimy, tak potrafimy realizować takie trudne przedsięwzięcia i dzisiaj, i dzisiaj wiele, wiele osób podkreśla to w liczbie mnogiej.
Yes, we can.
Tak zrobiliśmy te wspólne mistrzostwa, dobra organizacja z atmosferą. I czwarty element to jest twarde doświadczenie w zarządzaniu dużymi projektami. To też jest, myślę, że element, który, który jest nie bez, nie bez znaczenia. Także te, te cztery cele warto, warto je będzie podkreślić i potwierdzić przy podsumowaniu trzeciego lipca.
Dzień dobry, Andrzej Dryszel, Tygodnik Przegląd. Ja mam dwa pytania. Pierwsze chciałem zapytać o stan murawy na Stadionie Narodowym, bo sygnały z ostatnich dni były takie, że trwa walka z czasem i że panuje taka wiara, że, że ta murawa będzie w dobrym stanie, szczególnie, szczególnie pod bramkami, więc chciałem zapytać, jaki finał tych zmagań. I pytanie drugie, czy Państwo może mają jakąś konkretną wiedzę, czy troszeczkę się zmienił system doprowadzania kibiców w bezpośrednie otoczenie Stadionu Narodowego, żeby nie było tak jak przed meczem Grecja-Rosja, gdzie wielotysięczny tłum kłębił się przed czterema takimi wąskimi wejściami w ten obszar bezpośrednio przylegający do stadionu, gdzie zupełnie niepotrzebnie zrobiono pierwsze punkty kontroli, co powodowało, że ten tłum z tyłu napierał, nie wiedział, co się dzieje i był po prostu niebezpiecznej sytuacji. Dziękuję.
Po tym meczu, do którego się pan odnosi, był jeszcze mecz Portugalia-Czechy, który był takim, myślę, że doskonałym przykładem, jak wspaniała może panować atmosfera, dobra organizacja, bezpieczeństwo przed meczem, w trakcie i po. Dzisiaj jeszcze będziemy mieli krótkie spotkanie z przedstawicielami UEFA, także jeszcze dodatkowo potwierdzimy, czy takie same rozwiązania jak po, podczas meczu Portugalia-Czechy będą dzisiaj zastosowane.
Raz jeszcze, Piotr Tokarski, T V P Info. Pani minister, chciałbym zapytać jeszcze o jedną sprawę. Za dwa lata będziemy mieli Mistrzostwa Świata w siatkówce, za cztery lata Mistrzostwa Europy w piłce ręcznej, a wczoraj na naszej antenie prezydent Gdańska mówił, że może to już jest najwyższy, najwyższy to może trochę przesadzone, ale to jest dobry czas dla Polski, żeby w następnym rzucie, kiedy Europa będzie walczyć o Mistrzostwa Świata w piłce nożnej, no to zawalczyć też dla naszego kraju, być może z jakimś innym państwem. Jak pani się odniesie do tych słów prezydenta Gdańska?
Ja powiem tyle, że poza tymi, które już zdobyliśmy, cały czas jeszcze są takie imprezy sportowe, są takie wydarzenia sportowe, które, które bierzemy pod uwagę jako, jako te, które mogłyby się odby- odbyć w Polsce i nawet w najbliższych dniach będziemy aplikować. Nie chcę jeszcze zdradzać do jakiej, jakiego wydarzenia sportowego, ale myślę, że bardzo ciekawego. E, nie, nie, no to już wszystko by było jasne wtedy. <laughs> Natomiast to tak, rzeczywiście, ja potwierdzam, to jest ten czas. To jest ten czas, kiedy my naprawdę możemy aplikować o każde wydarzenie sportowe. Jestem przekonana, że część z nich na pewno z sukcesem.
Proszę bardzo, kolejne pytanie. Czy pan prezes Marcin Herra chciałby coś dodać jeszcze do zdobywania doświadczeń z organizacji największych imprez sportowych?
Ja, ja może tak, przepraszam, bo tak dziś jest poważny, poważny moment i poważny mecz. Mieliśmy, bo tak piłka była, były Mistrzostwa Europy w koszykówce, największa piłka, teraz Mistrzostwa Europy w piłce nożnej trochę mniejsza, potem siatkówka i piłka ręczna, także potem trzeba będzie z powrotem wrócić do, do piłki nożnej i, i zobaczymy, kiedy najpierw trzeba podsumować te, te mistrzostwa.
Ewentualnie można pomyśleć o jeszcze mniejszych piłkach, tak? Więc jeszcze jest kilka dyscyplin z mniejszymi piłkami.